Rozporządzenie, które zostało zatwierdzone przez Radę Ministrów w sprawie nadania statusu uzdrowiska sołectwom Latoszyn i Podgrodzie położonym na obszarze gminy Dębica, zostało właśnie podpisane przez premiera i opublikowane.
Po pierwsze, status określa obszar, bo status to po prostu jest obszar, w tym przypadku dwóch sołectw, które mają określone granice, Latoszyn i Podgrodzie. Natomiast samo uzdrowisko, no to są urządzenia, które po prostu mamy. Gdyby ich nie było, to nie otrzymalibyśmy ani statusu ochrony uzdrowiskowej, ani statusu uzdrowiska. Ostatnie akty po prostu, gdzie podpisane były przez Radę Ministrów rozporządzenie, właśnie one zawierały te elementy i pan premier podpisał i teraz czekamy, żeby ukazało się to w ogłoszeniu w Dzienniku Ustaw przez czternaście dni.
Gmina równocześnie będzie przygotowywać statut uzdrowiska.
Organizacja, nazwijmy to, życia uzdrowiskowego w tym obszarze, gdzie wymaga tylko uchwały właściwej rady i, i później ogłoszenie w dzienniku urzędowym, takie proceduralne.
Uzdrowisko Latoszyn wciąż się rozwija.
Jest to pierwszy etap, jest to baza, tym bardziej po prostu, że te istniejące obiekty, które są, już po prostu mają swoją taką renomę, uznanie, coraz więcej korzysta z tych obiektów. I to będzie podstawa po prostu do pozyskiwania inwestorów, ale szczególnie najważniejsza rzecz, jaka jest, co prawda miała już w tym roku rozpocząć się inwestycja, jeśli chodzi o budowę pensjonatu i restauracji, dlatego że teraz będziemy zabiegać, skoro będzie status, to będziemy zabiegać, żeby basen, który teraz jest ogólnodostępny, również uznać go po prostu jako leczniczy, czyli po prostu musiały być turnusy. Jak turnusy, no to kilku czy kilkudniowe, więc musi być to zaplecze hotelowe i to powiedziałbym jakby numer jeden tych działań, które zostały podjęte. Cieszymy się po prostu z tego dokumentu, ale bardziej, więcej satysfakcji człowiek ma, że to będzie służyć ludziom.
Że to będzie, ono już służy. I wiemy, że będzie dalej służyć. I ja myślę, że to jest bardzo budujące.
Status podnosi prestiż uzdrowiska, ponieważ wiąże się z ekologią i zdrowotnymi właściwościami. Otwiera również wiele możliwości pozyskania środków zewnętrznych, a co za tym idzie poszerzenia oferty i atrakcyjności tego miejsca. Zwiększy się możliwość promocji i inwestycji, jak również wykorzystania potencjału wód leczniczych i klimatu.